Jep w łeb.
Siemanko, to już jest dogrywka y, ulepszenia w D T.
Siemanko.
Z nami jest Sowa. Wielkie pozdrowienia dla Misteli, który przed chwilą był, ale spierdolił z kanału. Musiał oglądać stream.
Y, próbuj ten prawie perfekt naszyjnik, co te mamy na sobie.
A jak spali?
Raz się żyje.
I
Spali, no to to jest zjebany poziom. Zrobił!
zrobił, zrobił, ludzie, bo ja tu jestem.
Widzisz, mówiłem.
Jestem.
Ty to kurwa jesteś. Ja przyszłem i od razu sześć razy.
Zrobił, kurwa.
Ale dobrze, że chociaż już jest ósemka. E, bo dziewiątki postać się w miarę rozwija. Pokaż co nakupili, żeby na kolejne D T mieć.
Ja? Kupili, kupiliśmy właśnie dwa łuczki, je, żeby jeden spalił to, żeby drugiego nadciągnąć. Ten y, Jaś Bor, Borczyński, czy jakoś tam. Ten, co wygrał konkurs ogólnie, to niech się zgłosi na T S a.
Ma do dziewiętnastej trzydzieści czas, jak nie, to będzie kolejny konkurs tej samej postaci. Bo nie będziemy czekali na jedną osobę aż pięć dni.
Właśnie.
Dodany odcinek został wczoraj, więc do dzisiaj ma czas.
dwadzieścia cztery H na odebranie nagrody. Myślę, że to jest rozsądne. Choć nie wiem. Dobra.
A co, będziesz czekał parę dni?
Nie no, dobra.
No.
Pozdrawiamy tego misterskiego. Jeśli chcielibyście pogadać, zapraszam na test stave kropka p l. Nie, nie piszcie tego Stave, bo w-, wpiszcie Stave tylko, nie? Y, jak coś, to wbijajcie kanał trzynasty, y, czekam na hasło, ja was przerzucę na mój kanał. Tam, gdzie ja siedzę. Widzimy się na dalszych ulepszeniach i tak dalej, i tak dalej. Trzymać się. Cześć.
I kolejne D T. Muszę tylko dednąć elitarnego. Już ktoś się pruje, ale dobra. Płatność. Hełmik czy zbrojka?
Nie wiem. Mi to obojętne.
Ulepszamy hełmik. Wbijesz mi, ucieszę się. Jak na mnie wbijesz, to kowalowi zajebem w łeb. Jeb w łeb, kurwa.
Nie. To już jest jej w łeb.
Co ty chciałeś? Co ty chciałaś?
Kurwa, dawaj łeb.
Dobra, możesz dać, ale dziewiątkę nie.
Oj, likwidatorka! Jakie, jakie złodzieje ników w ogóle.
trzy, dwa, jeden i... Zrobił! Dobrze, już jest siódemka.
Hmm.
Jest defa pięćset szesnaście.
A teraz ile będzie defa?
pięćset szesnaście.
A weź ją podnieść, bo jak ten.
Likwidatorka y, mówił... Nie, legenda, legenaczka, czy coś takiego, mówiła, żebym nie wychodził z D T, bo mi najebie.
Legendareczka.
Ja mam wyjebane w nią, bo przed D T nie może zabić. Się większym levelem broni. Też tak umiem. Nie? Ja se pójdę, nie wiem. Po Fantastika i od razu cymbały. Od razu spokój. Dobra, to widzimy się na kolejnym.
Zaraz będzie O X na serwerze Malestia. Będziemy się widzieć na pytankach. No i trzymajcie się. Sorki, że wam dwóch pytań nie nagrałem. Ale za pierwsze to było tam, czy na wojnach używa cetek. Odpowiedź była nieprawidłowa. Drugie, czy tam Hung coś tam ma czterysta pięć level. To oczywiście była prawidłowa. I teraz te pytanie. Nie, nie wygląda tak samo. Chciałem pozdrowić Harry'ego z T S Stave, Sura przez chuj, Jasia, który odebrał konto.
I widzimy się na koniec.
Jeszcze raz serdecznie mu gratuluję. Brudnego Jarego, Brudny Jarek, Easy'ego, Mario E U, mm, Fantastic, Riodar, Ri-, Riodar, dobra, tak się czyta jego nick chyba. Hmm. Dobra, chyba odejdę od tej gildii. Słaba jest trzech osób tylko. Jeśli byście chcieli takie małe pozdrowienia, no to piszcie ogólnie. Wbijajcie na T S A. Jeszcze raz, jeszcze raz serdecznie pozdro dla Mistelskiego Jakuba i dla Sowy, którego już nie ma. I kurwa, znowu ktoś mi się wjebał na kanał. Dobra, już załatwiłem sprawę. Tam coś tam mieliśmy, tam wywaliło mi kika dali czy coś takiego jakieś. Nie wiem. Jak, jak chuj mnie to obchodzi. Dobra. Zapraszam wszystkich na test Stave. Mój kanał to jest kanał trzynasty.
Ech. Jeszcze raz fa- y, bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Y, najlepsze pozdro dla... Największe dla Sury przez chuj. Spoko, ziomeczek. Ogólnie pozdrowienia dla całego serwera i, i administracji.
User left your channel.
Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Kurwo, uspokój się! Nagrywam! Skończę, to sobie będziesz pierdział ile wlezie.
User was moved out of your channel.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dla wszystkiej, dla całej administracji pozdro.
User joined your channel.
Dla całej administracji pozdrowienia, jak i dla wszystkich graczy. Trzymajcie się, cześć, na razie. A przed chwilą był jeszcze O X. Yy, pokażę wam, co zdobyliśmy na tym oksie. Dwie białe perełeczki, trzydzieści z trzydziestu szkat blasku, petardy, jakieś roski, papieroski, pedeki, P D K. Różne rzeczy, różne, na serio. No to trzymajcie się, trzymajcie się, cześć, na razie, do następnego odcinka. A tego pana nie pozdrawiam bardzo serdecznie i do widzenia.